Dzień dobry, dzisiaj w samochody WB-CAR mamy dobry dzień, prezentujemy drugą Audi A6 C8, też maksymalnie doposażoną, praktycznie taka sama jak będzie na poprzednim filmie, z tą różnicą, że samochód ma przejechane 59 tysięcy i jest w kolorze Versal Grau, czyli tłumacząc to na język polski, bardzo ciemna brązowa, praktycznie na filmie wyjdzie czarna. To tylko tak ten ciemny brąz uwidatnia się, powiedzmy, nie wiem, w godzinach
Ciemny szary, bardzo ciemny szary.
bardzo ciemny szary, to się uwidacznia dopiero może, nie wiem, w godzinach południowych, tam ktoś może się dopatrzyć, natomiast już tak jak jest teraz godzina popołudniowa, piąta, zakładam, że jak z boku by pewnie stanął czarny kolor, no to ktoś by to rozpoznał, ale jak ona stoi, no to każdy pewnie na 10 osób powie, że 9, że to jest czarny kolor. Zaczynamy prezentację samochodu. Z zewnątrz samochód wyposażony w pakiet stylistyczny S-Line, mamy pakiet Black, mamy w samochodzie system kamer 360, mamy w samochodzie dodatkowo wyposażenie Night Vision, czyli system, który pomaga kierowcy w jeździe nocą, jest w stanie rozpoznawać tutaj zwierzęta czy pieszych dużo wcześniej niż oko ludzkie. Mamy w samochodzie najwyższy model lamp, czyli tak zwane lampy HD Matrix, charakteryzujące się tym, że potrafią tutaj w sposób automatyczny doświetlać te fragmenty drogi, które w danym momencie kierowcy są najbardziej potrzebne. Są w stanie wycinać tutaj fragmenty te, które mogą oślepić samochód jadący z przeciwka, a kierowcy tutaj doświetlają w bardzo dużym zakresie pole widzenia. W samochodzie, tym konkretnym egzemplarzu, tak jak powiedziałem, 59 tysięcy, 2018 rok, samochód full doposażony. Generalnie bardzo ciężko o takie samochody na rynku samochodów używanych. Z zewnątrz mamy tutaj charakterystyczny jeszcze head-up display, czyli tak zwany projektor szyby przedniej, na którym są wyświetlane podstawowe parametry umożliwiające kierowcy tutaj koncentrowanie się na jeździe, a nie odrywanie wzroku. Mamy wirtualne zegary. Mamy w samochodzie przede wszystkim bardzo dobry silnik 286-konny w układzie V, czyli TDI, sprzężone z maksymalnie doposażonym układem zawieszenia, czyli z tyłu mamy oś skrętną, mamy sportowy mechanizm różnicowy, dynamiczny układ kierowniczy, mamy tutaj pneumatyczne zawieszenie. Cały samochód napędzany 48-woltową instalacją. Wewnątrz z takich najbardziej charakterystycznych elementów doposażenia to jest pakiet wewnętrzny też S-Line. Mamy nagłośnienie Bang & Olufsen Advanced, czyli najwyższy model z tymi wysuwanymi tweeterami z przodu. Mamy pakiet skóra, mamy pamięć foteli, mamy najwyższy model nawigacji z responsywnym dotykowym ekranem. Mamy tutaj roletki na szybie tylnej, mamy tutaj ściemnione fabrycznie szyby tylne, mamy elektryczną roletę, mamy serwo, czyli dociągi tutaj drzwi, ja to zademonstruję, wystarczy sobie leciutko tylko domknąć i system sobie sam je dociąga. Mamy kluczyk komfortowy, czyli nie musimy kluczykiem naciskać, wkładamy rękę i samochód sam tutaj się nam otworzy. Charakterystyczne tutaj jeszcze dwie kamery. Mamy tutaj pełen system, pakiet systemów asystujących kierowcę podczas jazdy, czyli mamy side assist, system martwego pola, lane assist, system, który utrzymuje samochód w pasie ruchu, no i aktywny tempomat już drugiej generacji, który oprócz tego, że będzie nam służył na autostradzie, to jeszcze potrafi tutaj w korkach podążać za samochodem, który jest przed nami. Tutaj w tym samochodzie mamy konkretnie 286 koni, czyli bardzo dobry silnik V6, spalający bardzo niewiele. Dodatkowo w tym modelu zastosowano jeszcze silnik elektryczny, to jest to tak zwana miękka hybryda. Charakteryzuje się to tym, że tutaj jadąc na autostradzie powyżej 120 km i ściągając nogę z pedału gazu, samochód przejdzie w tryb takiego żeglowania, silnik się wyłączy, widzimy to po obrotach, jest w stanie sam po prostu ten silnik, on tutaj nie ma aż tak ten elektryczny silnik dużej mocy, ale jest w stanie po prostu popchnąć i tą siłą pędu przez jakiś tam okres czasu napędzać samochód. To jest o tyle fajne, że wtedy zużycie czy spalanie na 100 km nam drastycznie spada, a to przy obecnych cenach paliw wydaje mi się dość ciekawą propozycją. Zaglądamy do wnętrza samochodu. Tutaj to, co wcześniej powiedziałem, charakterystyczne maskownice ze szczotkowanego takiego aluminium. To jest tylko zarezerwowane dla wersji Advanced, czyli do tej najwyższej. Koszt takich głośników w doposażeniu samochodu to jest około 40 tysięcy. Charakterystyczne S-Line, czyli mamy podwójny pakiet, mamy pamięć foteli, mamy tutaj jeszcze takie ze stali nierdzewnej pedały hamulca, gazu i tutaj podstopnicy, elektryczne fotele, fotele z logiem S-Line. Mamy tutaj dodatkowo możliwość sobie programowania i otwierania bramy garażowej. Tam jest funkcja trzech bram i to polega na tym, że podjeżdżając sobie na przykład do domu, możemy sobie nacisnąć w samochodzie przycisk, brama się nam otworzy, a jedną na przykład sobie zaprogramować w pracy. Dodatkowo bardzo ładna kierownica z łopatkami zmiany biegów, ze spłaszczonym więcej w dolnej części i z charakterystycznym logiem S-Line, czarna podsufitka, wirtualne zegary, to o czym wcześniej wspomniałem. Jeżeli chodzi o dodatkowe doposażenie tego samochodu, są elementy, które mogłem sobie pominąć, natomiast dodatkowo w opisie tam wszystko szczegółowo wyszczególniłem. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał stricte mieć to czarno na białym, co tutaj w tym samochodzie jest. Zawsze może zadzwonić. Można też skorzystać z aplikacji MyAudi po wpisaniu VIN-u, za który za chwilę pokażemy, i można sobie rozkodować pełne doposażenie tego samochodu. Co jeszcze? Nie wspomniałem o lampach HD Matrixowych. Tu część klientów nas pyta, czy one z tyłu tak charakterystycznie takie jakieś luminacje pokazują. Tak, w tym samochodzie, jeżeli mamy HD Matrixy, jest możliwość sobie zaprogramowania wewnątrz samochodu powitania. Samochód nas powita takim charakterystycznym ruszeniem tych diod. Z tyłu to będzie też na poprzednim filmie na kanale na YouTube, więc sobie można to...
Jeszcze możesz powiedzieć, że jest obszyta deska rozdzielcza jest obszyta skórą.
Tak, deska rozdzielcza tutaj widzimy, że jest obszyta skórą.
Tak samo drzwi.
Te dokładnie łopatki widzimy też takie aluminiowe są. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Jedna z najładniejszych kierownic, jeżeli chodzi o markę Audi. No ładniejsze już nie widziałem, chyba tylko DRS-a, a wtedy tylko tutaj się różni znaczkiem. Wnętrze charakteryzuje jeszcze to, że to, co wcześniej mówiłem, za chwilę pokażemy. Klimatyzacja czterostrefowa, pełen pakiet S-Line wewnątrz, czarna podsufitka, oświetlenie ambientowe z możliwością dowolnego konfigurowania kolorów, Drive Select, no to już jest standard w tym samochodzie, kamery 360 stopni, jest też ładowarka indukcyjna wewnątrz samochodu, czyli wszyscy, którzy posiadają telefony z ładowaniem indukcyjnym, wystarczy sobie wrzucić do podłokietnika. Ja tutaj pokażę, jest dokładnie ładowarka, proszę zwrócić uwagę, ktoś nawet nie odkleił tej folii tutaj na podłokietniku, są dwa porty USB, jest SIM, jest karta SD, więc samochód w pełni multimedialny. Zerkamy do tyłu. Rzucają się w oczy oczywiście roletki. Zademonstruję to w ten sposób, sobie można otworzyć. Jest klimatyzacja czterostrefowa i dodatkowo jeszcze dwa porty ładowania z tyłu pod panelem klimatyzacji. Tutaj wszystko jej boczki wykończone alkantarą. Dodatkowo tutaj pod tymi uchwytami też bardzo ładnie w nocy świecą się diody. Nie wspomniałem o kołach 20-calowych, to też będzie koszt około ponad 20 tysięcy, jeżeli ktoś by sobie chciał taki samochód skonfigurować. Rozmiar tych kół to jest 255 35 przez 21. W tej konfiguracji samochód kosztował jako nowy około 600 tysięcy. Tutaj zerkamy jeszcze.
21 C.
A, szukasz daty produkcji.
Nie, pokazuj, że 21 C.
Dokładnie. Koła są z 2000, z tego co widzę, 18 roku, czyli od nowości. Ktoś pewnie miał dwa komplety, na jednym jeździł sobie latem, na drugim zimą, więc widać, że są to koła, które były oryginalnie zamontowane w tym samochodzie. Wszystkie koła, felgi, czasami nas klienci pytali, czy gdzieś są uszkodzone. Nie widziałem, żeby...
Już nie jest dużo.
Bieżnika ile jest na moje oko? No, w granicach 5-6 mm, czyli spokojnie na dwa sezony.
5-6 mm.
Jeżeli chodzi o stan felg, nie widziałem tutaj większych zadrapań. Tutaj są jakieś takie <clears throat> zabrudzenia od klocków, ale to możemy wykonać autodetailing, wtedy to wszystko zostanie wyczyszczone. Można też na myjni dodatkowo tam jeszcze kerszerem sobie przy zmianie kół na letnie dodatkowo umyć. Przechodzimy do tyłu. Widzimy czarny pakiet stylistyczny w black, czyli ta listwa jest w kolorze czarnym. Tylny zderzak też charakteryzuje się takimi.
Może pokaż to awaryjne te światło tak przedtem.
Dokładnie pokażemy, jak one świecą. Pierwsze może pokażemy na pozycyjnych, jak świecą LEDy.
Było powitanie.
I tutaj właśnie powitanie, to wtedy one się było. Oczywiście, to fajnie. A teraz jeszcze pokażemy awaryjne. I też bardzo fajnie to wszystko świeci, trochę inaczej niż w poprzedniej wersji C7, dlatego warto mieć akurat moim zdaniem HD Matrixy, bo te HD Matrixy zupełnie inaczej wyglądają. Zerkamy jeszcze tutaj do przestrzeni bagażowej. O, chyba jest zablokowany. Tak. Nie, w komputerku pokładowym było zablokowane, ale sobie otworzymy klapkę. Zerkamy do bagażnika. W bagażniku czysto, wszystko jest zadbane. Nic nie wymaga jakichś zabiegów autodetailingowych. Tutaj też pokażę, wewnątrz mamy klej, mamy Bang&Olufsen, zestaw podnośnika i kompresorek z klejem. Zamykamy klapę. Przechodzimy tutaj sobie do tyłu, z tej strony zerkamy. Wnętrze samochodu czyste, nie jest podrapane, nie jest w żaden sposób zniszczone. Też lakier bardzo ładnie tutaj, Wojtek zaraz przejedzie z telefonem. Lakier perłowy, o, teraz widać dokładnie jego może kolor. No to jest taka, bym powiedział, bardzo ciemna Daytona, tak? Można tak powiedzieć.
Tak, bardzo prawie czarny.
Prawie czarny. Tutaj zerkamy sobie z tej strony. Wojtek pokaże, oczywiście szyba jest oryginalna Audi. No i pokaż może tutaj nalepkę, żeby ktoś sobie zweryfikował rok produkcji i chciał na przykład sobie sprawdzić bezwypadkowość w salonie Audi albo gdzieś w firmach, które sprawdzają, no to wtedy sobie jest w stanie sprawdzić. Co jeszcze charakterystyczne dla tego modelu, to już wcześniej chyba wspominałem, kluczyk komfortowy, ciemne, przyciemnione szyby, pakiet black, koło 21 cali, 2 razy S-Line, full opcja, więc więcej już chyba tutaj nie muszę dodawać. Teraz dla tych, którzy oglądają nasz film, To, co wcześniej powiedziałem, że samochód jest bezwypadkowy, bezkolizyjny, potwierdzę badaniem czujnikiem lakieru. Wszystkie wskazania, które będą w zakresie od 80 do 150, będą świadczyły o tym, że samochód ma oryginalną powłokę lakierniczą. Ja sobie będę przykładał, a w międzyczasie coś powiem więcej o naszej firmie. Specjalizujemy się w sprzedaży samochodów poleasingowych. Staramy się znajdować dla naszych klientów na licytacjach samochody przede wszystkim bezwypadkowe, bardzo dobrze doposażone. Samochody, które już tracą powiedzmy 50% wartości swojej od ceny bazowej. Wtedy klient, który kupuje używany samochód, ma satysfakcję tego, że powiedzmy nie byłby w stanie wydać aż tak dużej kwoty, a chce mieć doposażenie dodatkowe, bo wtedy ten samochód naprawdę wygląda zupełnie inaczej. Odczucia z jazdy też samochodem maksymalnie doposażonym są zupełnie inne. I wtedy my, rozumując to przez własną chęć pewnie posiadania takiego samochodu, rozumiemy część przyszłych właścicieli i staramy się właśnie szukać takich samochodów. Nie jest łatwo, od razu powiem. Rynek motoryzacyjny zmienił się o 180 stopni. Są duże wyrwy, jeżeli chodzi o samochody używane. One bardzo zdrożały, a dodatkowo tych samochodów bardzo dużo zniknęło z rynku. Te, które zostają, osiągają bardzo wysokie kwoty. To tutaj nie trzeba być ekspertem, żeby zauważyć, że tutaj jest bardzo duży wzrost cen tych samochodów. Natomiast no, udaje się nam jeszcze kupić takie egzemplarze i jest nam wtedy bardzo miło, jeżeli możemy Państwu polecić tak dobry samochód. Tutaj jeszcze dodam, że samochód można kupić sobie w leasing. Wszystkie dokumenty do samochodu są już przygotowane, czyli mamy do tego samochodu oryginalny brief. Jest tutaj też przygotowany przegląd, czyli faktura VAT oczywiście 23%, potwierdzenie zapłaty akcyzy. Kwota, która umieszczona jest w ogłoszeniu, jest kwotą brutto. Klient, który by chciał kupić sobie ten samochód za gotówkę, nie ponosi już żadnych dodatkowych opłat. Jedyną opłatą to będzie koszt rejestracji samochodu, tam jest chyba 256 zł. Jeżeli będzie chciał sobie skorzystać z leasingu, zakup przez leasing nie różni się praktycznie niczym od zakupu samochodu nowego. A tutaj jeszcze sprawdzimy sobie dach. Jeżeli ktoś chciałby zasięgnąć na przykład oferty leasingowej, współpracujemy z większością banków w Polsce. Proszę śmiało dzwonić. Przekazujemy Państwa numer telefonu pracownikowi banku. Wtedy pracownik banku kontaktuje się z Państwem. Dogadujecie się, jeżeli chodzi o warunki finansowania. No i wtedy wizyta u nas polega, może być to już jedna wizyta tylko z tablicami. Samochód można sobie zdalnie sprawdzić. Jeżeli klient będzie chciał, może nam zlecić podstawienie samochodu do serwisu Audi. My ten samochód podstawimy, nie wychodząc z domu. Dostanie wysłany raport ze sprawdzenia samochodu z salonu Audi na maila klienta.
Dodatkowo ten samochód możemy też wykonać zabieg autodetailingu polegający na położeniu powłoki kwarcowo-ceramicznej, odświeżeniu lakieru. Samochód wtedy jest bardzo dobrze zabezpieczony przed złymi warunkami atmosferycznymi. Dodatkowo zawsze można zerknąć na naszą stronę na Facebooku, można też odwiedzić nasz kanał na YouTubie, stronę internetową www.bescar. Tam są wszelkie informacje, jeżeli chodzi o naszą firmę. Wszystkie filmy z naszymi samochodami można też sobie pooglądać na kanale na YouTubie. Tam w przypadku tej C8, chyba w pierwszym egzemplarzu, jaki kupiliśmy, tam dodatkowo troszeczkę dłużej trwał film, opowiedziałem więcej o tym modelu, ale zakładam, że jeżeli ktoś już szuka C8, to tam podstawowe informacje ma, dlaczego ten samochód tyle kosztuje, czym się różni od C7. Ale jeżeli ktoś potrzebuje takich informacji, śmiało można dzwonić, udzielę, powiem, udzielę wszelkich informacji, które będą niezbędne do tego, aby podjąć decyzję tutaj, żeby do nas przyjechać i sobie obejrzeć ten samochód. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.